Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Demo i zapraszam na kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Bloodborne i zjedźmy sobie oczywiście na trzecią warstwę w poszukiwaniu, rzecz jasna, naszych utraconych, najprawdopodobniej już teraz wchłoniętych tętnień. Także słuchajcie, przejdziemy sobie teraz do tej pobocznej lokacji, ale może najpierw przejdziemy się prosto, ponieważ wydaje mi się, że tu może być latarnia. I sobie ją od razu oczywiście właśnie rozpalimy, żebym nie musiał za każdym razem po każdej śmierci zjeżdżać tutaj na dół, tylko żebym mógł sobie po prostu tutaj teraz już przebiec w razie co tędy, żeby miał teraz taką bardzo krótką, fajną i przyjemną drogę do przebycia. I chyba pamiętam nawet, gdzie ostatnio byliśmy, nagrywam to naprawdę jakiś czas po tym ostatnim odcinku, to znaczy kilka godzin, więc już troszeczkę mogę być tutaj w pewien sposób zagubiony, ale mam nadzieję, że i tak się odnajdziemy. Chyba by było to tutaj, z tego co pamiętam. Tam na końcu chyba korytarza wszystko sprawdziliśmy. Tutaj też będziemy musieli sobie sprawdzić po drugiej stronie, a najwyżej będę się tutaj jeszcze cofał i eksplorował, bo słuchajcie, to jest oczywiście trzecia warstwa, a jak mówiłem, tutaj na trzeciej warstwie musimy koniecznie, ale to naprawdę koniecznie znaleźć te przedmioty, bo dla nich tutaj przyszedłem, nie pamiętam, jak one się naprawdę nazywają niestety, ale one są niesamowicie tutaj, pamiętam, istotne i to jest miejsce naszej śmierci. Już wiemy, kto ma nasze tętnienia. A ma je tamten oczywiście gwiezdny emisariusz, z którym mam nadzieję uda mi się rozprawić już za chwilę. O Jezu, patrzcie, jak to do mnie idzie. Ile on ma życia? Nie mógł mieć trochę więcej? I trochę bardziej bić jeszcze? Byłoby za łatwo, bo za łatwo trochę. No! Właśnie sobie zdaję sprawę, ile tętnień straciłem w tym momencie i to, jak bardzo się wnerwiłem, a jednocześnie... Nie, dobra. Nieważne, naprawdę, naprawdę nieważne. Naprawdę, nie. Wolę nie myśleć, ile tam tych tętnień było. Wolę o tym zapomnieć jak najszybciej. O Boże, dobra, zostawmy to w spokoju. Teraz będzie chociaż mniejsza presja i większa motywacja, żeby się z tamtymi po prostu paskudami rozprawić. Wiem, że ja to spieprzyłem, wiem, że to kompletnie źle rozegrałem, bo powinienem podbiec do niego, do tego gwiezdnego emisariusza i go szybko, czym prędzej po prostu zabić. No ale jak widać, źle to rozegrałem, zły miałem plan i zapłaciłem najwyższą cenę, czyli utratę naprawdę nieważne ilu tętnień. Mam nadzieję, że nie pamiętacie z ostatniego odcinka, ile tego było. A jak tak, to lepiej nawet nie odświeżajcie sobie tego, nie sprawdzajcie ile, bo po prostu coś wam się stanie i umrzecie ze śmiechu <laughs> ze mnie. Jak łatwo i jak tutaj szybko straciłem taką pokaźną naprawdę sumkę.
Dobra, tędy trzeba było w ogóle iść, bo tu on jest bliżej, ten gwiezdny emisariusz, to bym nie musiał nigdzie podbiegać specjalnie, jak widzicie, no ale cóż, Demo oczywiście nie przemyślał tego, tylko się rzucił i chciał jak najszybciej odzyskać swoje tętnienia. Dobra, możemy teraz to podnieść. Pytanie, jak to dalej rozegrać. Może przejdziemy się tym razem na drugą stronę, zabić sobie tego tutaj wysysacza mózgów. Chyba to powinno się udać bez właśnie najmniejszych problemów. Czemu ja tego tak ostatnio nie rozegrałem? Naprawdę nie wiem. Jestem zły na siebie teraz. Dobra, czas na ciebie. Ten to jest strasznie ciężki do pokonania. Już w ogóle normalnie, to jest jeden z najtrudniejszych przeciwników. O kurde. O kurde. O kurde. A skąd ten wysysacz tam się wziął? Dobra, jestem poza jego zasięgiem w tym momencie, ale skąd on tam się wziął? Czy on tutaj przejdzie? Czy będzie za szeroki? Chyba jest za szeroki. A o nie. O nie, jest za szeroki, ale nie żyje i nawet za dużo życia mi ostatecznie nie odebrał. Czas na ciebie. Nie zdążysz. Nie zdążyłeś. Bardzo dobrze. Nie, tutaj naprawdę też nie ma, szczerze mówiąc, sensu, żeby płakać, że tam się straciło tak dużo tętnień, bo zobaczcie, jak tutaj szybko się je odrabia. Więc już mam prawie 70 tysięcy, to jest naprawdę ładna też ilość. Dobrze, tutaj mamy i tego gwiezdnego emisariusza, który jakimś cudem wchłonął te moje tętnienia poprzednie. Jest i sarkofag. Wydaje mi się, że tam są właśnie te przedmioty, o które nam tutaj chodzi, bo one są tak pilnie strzeżone, że to jest po prostu coś niewiarygodnego. To jest najbardziej strzeżony skarb we wszystkich lochach, jakie do tej pory mieliśmy. I to naprawdę mogę śmiało powiedzieć, że tak właśnie tutaj to wygląda. Dobra, to ja może zrobię sobie taki myk, że zejdziemy sobie z pola widzenia, żeby on o nas zapomniał, żeby nie wiedział, gdzie my absolutnie jesteśmy i podejdziemy sobie do niego drugą stroną. Kto wie, może się naprawdę to nam powiedzie. A może nie. No już chyba się uspokoił coś. Jak to wygląda? No już o nas zapomniał. Super. Wiem, że tam jest wysysacz. Okej, mogłem go jeszcze zripostować, ale już, znaczy przebić od tyłu, zbackstabować, ale już mi się nie chciało. Jest, tu jest jeszcze pułapka na środku, serio? Boję się tego sprawdzać, boję się tego dotykać w ogóle.
I jest riposta na jeszcze martwym przeciwniku, a co mi tam? To za to wszystko, co ty mi zrobiłeś, kule z żywego srebra, dobra. Byle tylko na to teraz nie wejść z wrażenia. Proszę, żeby to było to. Ja po obrazku to rozpoznam. To nie jest to. To nie jest to. Teraz to specjalnie sobie sprawdzałem, bo jakbym zginął, to tam już trudno w sumie. Jezu, już mam 125 tysięcy. No to w sumie jakbym zginął, to bym trochę żałował tego. <laughs> Nie, dobra, naprawdę nie ma... Już mi naprawdę przeszedł ten w nerw z tego powodu, że straciłem przez swoją głupotę tak szybko te tętnienia, ale w sumie to tak nam to wychodzi, że bardzo szybko, ładnie, sprawnie można sobie tutaj odrobić, więc głowa do góry, demo, nie martw się i leć do przodu. Sprawdzimy sobie teraz drugą stronę tam u góry, co tam się takiego znajduje. Cały czas oczywiście poszukując naszego skarbu, bo wydaje mi się, że on będzie raczej w tej części tutaj, gdzie teraz jesteśmy, w tej takiej dodatkowej, bo tutaj zazwyczaj są jakieś skarby, takie ciekawsze, a nie z tej strony oczywiście. I patrzcie, kto tam łazi, patrzcie, kto tam łazi. Okej, no to zobaczymy. Zejdziemy sobie teraz jeszcze tutaj i kawałek się... Oczywiście tamtego przeciwnika ominąłem ostatnio, no ale cóż. Znaczy teraz go zabiłem, ostatnio go zabiliśmy przecież. Teraz go ominąłem, wtedy go zabiliśmy. Jezu. Gdzie ja lezę? Teraz gdzie to było teraz? Aha, już mnie zauważył. Tu jest teraz wyjście. To się kierujmy tutaj. To jest na pewno wyjście? Tak, na pewno to jest wyjście. Oczywiście, że tak. To musi być wyjście. Czy oni idą? Jezu! On tu idzie. Oczywiście posługuje się ostrzem Ludwika, jak widać. Ale nie tak dobrze jak ja. Oj. No dobra. Sobie trochę musi ułatwiać, bo jakby się miał posługiwać samym ostrzem, to oczywiście by nie miał najmniejszych szans. Chodź tutaj bliżej. Co, boisz się? O kurde. No. Czmy się troszeczkę. Patrz, jak on się zapędził. Tutaj widać ewidentnie, że twórcy mu nie pozwolili tutaj wchodzić, a on i tak idzie. Leci do przodu, pragnąc mnie oczywiście zabić. Oho. I teraz prawie mu się to udało nawet. Dobra, fantastycznie. Oczywiście nic z niego nie wypadło, prawda? No jasne, że nie. Ja tylko potraciłem tętnienia, znaczy fiolki, ale zyskałem no 26 tysięcy tętnień, więc nie mam powodu raczej do narzekania. I dobrze, słuchajcie, zostawmy sobie teraz to miejsce w spokoju. Teoretycznie mógłbym się przenieść do snu tropiciela, ale pytanie, czy to jest jeszcze warto? Nie, poryzykujemy sobie. Przez to 156 tysięcy to przecież nic takiego. O Jezu, dobra, a może jednak warto byłoby się tam przenieść i uciec stąd? <laughs> Nie, ale wiecie co? Tak teraz mi przyszło do głowy.
Że właśnie, jak tu są same takie stwory z kosmosu i tego typu rzeczy, już był boss z kosmosu, to ja mam nadzieję, że nie będzie... No, wiecie kogo mam na myśli, mam nadzieję. Ebrietas, córki kosmosu, jako trzeciego bossa w tej warstwie. To by była taka przesada. Nie, no po prostu... <laughs> Nie, okej, takie coś nie ma prawa miejsca, takie coś na pewno nie zostało tutaj zrobione. Pozbądźmy się tych pułapek oczywiście, znaczy tych posągów, które najprawdopodobniej też są pułapkami tutaj. Nie, zobaczmy, czy to jest niewidzialna ściana przypadkiem, bo pisaliście, że ja nie sprawdzam. Sprawdzam, tylko one są tak rzadkie właściwie i w takich miejscach, że to naprawdę bym musiał odchodzić i co chwilę naprawdę wejść po tych ścianach i to by <laughs> aż głupio wyglądało, więc... A widziałem też, że skarby za tymi wcale nie są jakieś super spektakularne i mega jakieś niesamowite, więc nie wiem, nie widzę za bardzo sensu też, żeby tutaj tych niewidzialnych ścian na siłę szukać, szczególnie w serii. Jakbym sam grał, to bym pewnie łaził i tam atakował, ale tutaj to tak trochę czasu zabierało i głupio wyglądało też, myślę. Dobra, zostawmy ich w spokoju, bo zaraz mnie zabiją. Na całe szczęście wcale daleko do nich nie mam <laughs> teraz, żeby dobiec. Więc myślę, że sobie powinniśmy dać radę. Złowrogi donośny dzwon. No super! Po co mi ten złowrogi donośny dzwon teraz pokazujecie? Pokażcie <laughs> mi może jaki boss będzie na tej trzeciej warstwie, bo sam się teraz nastraszyłem i sam teraz mam stracha takiego, że kto tu cholera może być teraz tym bossem. Dobra, zapomniałem, że jeszcze tą tutaj gromadkę wesołą będziemy musieli sobie ubić, no ale to tam jest bułka z masłem właściwie. Chodźcie tutaj, emisariusze, no chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, ty masz moje tętnienia, to bardzo dobrze, że to nie był... Co mu się stało z tym ogniem? Ja naprawdę nie mam pojęcia, co to się stało w tym momencie. Aha. Ja już wiem, co tu się stało. Pułapka, która prawie mnie zabiła. A on po prostu przyjął strzałę w głowę. Okej, już myślałem, że to jakiś tajemniczy, niesamowicie rzadki jakiś hit, jakiś krytyk wszedł w tym momencie, a to niestety nic z tych rzeczy. Okej, słuchajcie, ustawmy sobie może te otoczaki i postarajmy się... W sumie taka pułapka to nie byłby głupi pomysł, żeby wykorzystać do walki z tymi wilkołakami, ale tutaj niestety już chyba ich nie zastaniemy, już ich nie znajdziemy w tym miejscu gdzieś. Więc szkoda, szkoda. Tam w tle oczywiście po prawej stronie pełno jeszcze tych emisariuszy gwiezdnych, dziwacznych, więc trzeba będzie się uważać. Jezu, jak ta mgła w ogóle strasznie też działa, że... Oho, zauważył mnie. Że przeciwników sobie nie możemy nawet normalnie namierzać przez nią.
No, ktoś tu się zdenerwował. I otoczakami widocznie nie lubi dostawać po głowie. No nie! Bym zginął, jakbyś mnie tym trafił. Ale masz szczęście, nie? Że mnie tym nie trafiłeś. <gasps> Jak ja mam stąd wyjść? Pomocy! Pomocy! Jezu, dziękuję. Dziękuję, że mnie oszczędziłeś. Dziękuję, że walczysz w fair play. Naprawdę. Jezu, jak ja cię uwielbiam. Aż w nagrodę cię zabiję. Może. O nie. Już byśmy się zaraz przekonali, co by się stało, jakbym mnie tym atakiem trafił. Bym sobie wykrakał oczywiście. Ale jest jeszcze jedna szansa. Jest jeszcze przynajmniej jeden wilkołak. To zobaczymy, być może mu się uda ta sztuka i mnie trafi. Znaczy sztuka, to w sumie nie jest nic trudnego, żeby mnie akurat złapać na ten atak. Okej, fiolki aż 5, no to jest super nagroda, to mi się podoba akurat. Dobra, widzę go. Oj, ale miałem fuksa teraz. Mocny atak. Ja oczywiście nie wyszło. To chociaż z wyskoku trafiłem go ładnie. No naładujmy ten najmocniejszy. O Jezu, jak dobrze, że mnie nie złapał, naprawdę. Jezu. Bardzo rzadko on tak się wycofuje. Dostanie? Jest. Jest. <gasps> Jak go wyrzuciło! To jest naprawdę moc. Ten miecz naprawdę ma moc. Dobra, wiecie co? Ja sobie pójdę tutaj w takie bezpieczne miejsce, bo musimy zrobić cięcie i lecimy dalej. Dobra, pozbądźmy się teraz tej wesołej gromadki gwiezdnych emisariuszy, którzy tutaj gdzieś się szwędają po prawej stronie. Oczywiście uważając na pułapki, bo wiadomo, że tego musi tutaj być cała masa. Nie wiadomo, co tam się znajduje za tą mgłą, więc tam na razie nie idziemy. Sprawdzimy sobie w takim razie jeszcze inne opcje. Tak, ciebie już zauważyłem, więc sobie postaram się ciebie zabić. O ja, jasne. Zniknij mi jeszcze. Tylko tego by mi brakowało do pełni szczęścia, żebyś mi jeszcze zniknął. Dobra, zaraz się nimi zajmiemy oczywiście, ale najpierw sprawdźmy sobie, co się tutaj znajduje jeszcze takowego. O ile coś tutaj się znajduje? No nie, nic nie ma niestety. Co to jest w ogóle? Jakiś pies? Chyba tak, jakiś... Wygląda, jakby był w ogóle skamieniały tutaj, czy coś takiego, dziwna sprawa. Dobra, jeszcze ciebie rozwalimy. Tak, oczywiście tu był aktywator, więc bardzo dobrze, że na to zwróciłem uwagę. No bo w sumie łatwo byłoby się na to wbić. Jezu, sporo jest ich tutaj. Czy tam jeszcze będą przypadkiem jakieś wilkołaki? Mam nadzieję, że nie. Mam szczerą taką nadzieję. Dobra, ale już tak jestem rozluźniony, a mam wrażenie, że aż za bardzo, bo oni też potrafią, kurde, przywalić mocno. Więc tutaj naprawdę trzeba na nie też uważać. No zobaczcie. Jeszcze jak zacznie magią nas atakować, to już kompletnie.
Jesteśmy w tarapatach wtedy. Dobra. Jeden z głowy. Zostało jeszcze 40. Co z ciebie tutaj wypadło? O, nic takiego ciekawego. A z ciebie? A, kule, to już lepiej. Jezu. Nie wiedziałem, że wy tak umiecie. O, ale pięknie. No po prostu taka kwadra, takie poczwórne zabójstwo rzadko się zdarza. Jeszcze mieczem, szczególnie takim atakiem, jeszcze takim pchnięciem tylko. Też tu się boję, że jest zamaskowana jakaś pułapka, wiecie? Jakaś taka wredna. No ja bym tak zrobił na przykład, że skarb, taka pułapka zamaskowana i mgła. I przycisk jakiś właśnie tam, jakaś płytka naciskowa, która aktywuje jakiś mechanizm morderczy, ale na szczęście tutaj o tym twórcy nie pomyśleli. Byli bardziej litościwi niż ja. <laughs> To się rzadko zdarza chyba. Okay, co my tutaj takiego mamy? Dokąd mnie to zaprowadzi? Zaprowadzi mnie to do kolejnych drzwi. Tajemniczo. Jest prawie 300 tysięcy już. O Jezu. Chyba nie jestem tutaj szczególnie proszonym gościem. Dobra. O, czas na was. Ale miałem teraz fuksa. Nie! Aj, milimetry po prostu za daleko byłem od niego. Jest jakiś skarb. Proszę, żeby to było to. Proszę, żeby to były te rzeczy, których potrzebuję do rytuału. Ja będę wiedział, jak to wygląda. To jest naprawdę tak charakterystyczne. Nie chcę wam zaspoilować tego, dlatego też o tym nie wspominam, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będę mógł wam teraz to zaprezentować. Trzymajcie kciuki, żeby to były wymagane składniki do lochu. Nie, to nie jest to. Jest to żółty kręgosłup. W ogóle, czy ja miałem już jakiś taki podobny coś do tego kręgosłupu? Jest to specjalny materiał używany w rytuale świętego Kielicha. Dzięki, że trzymaliście kciuki, mogłem wam powiedzieć, za co macie <laughs> trzymać, żebyście wiedzieli, ale to niestety nie jest to jeszcze o co nam chodzi. I proszę bardzo, tworzyliśmy sobie naprawdę genialny skrót. Wiem, gdzie jestem, więc jest to jakaś super rzadka <laughs> rzecz, że wiem, gdzie się znajduję. I zostawmy sobie teraz to miejsce już i przejdźmy do dalszej części tego lochu. Zacznijmy eksplorować teraz może... Czy tutaj ktoś jeszcze żył? Czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Mam nadzieję, że mi się wydawało. Zobaczmy teraz tą odnogę lochu. O, tu mnie jeszcze nie było. Ta kula. Genialnie po prostu. Genialnie. Lepiej być nie mogło.
Już długo tego motywu nie było właściwie z kulą. Słuchajcie, to jest bardzo ryzykowne, co ja teraz zrobię. Czekam, aż tego kula się przetoczy i lecimy do tych drzwi. Boję się, że one są otwierane z drugiej strony. Zdążyłem. <gasps> No to była naprawdę niespodzianka, jakiej się w życiu bym nie spodziewał. Okej, jesteś mój. Jeszcze raz? Jezu, muszę zdążyć, proszę. Dobrze, dobrze. Naprawdę jesteś mój. Fiolki. O, jak miło. Oj, jak miło, ale jak mi też od razu <laughs> podskoczyło całe serce. Aż do gardła, jak tylko zobaczyłem, że on tutaj jest. Po pierwsze, najpierw się ucieszyłem, że mi się to udało w ogóle przejść, a... Oj, to są też te drzwi, które się otwierały wtedy z drugiej strony. No genialnie, no po prostu genialnie. To już nie mamy żadnej innej ścieżki do obrania. Mhm, żadnej innej. Więc wracamy tutaj. Oczywiście to już się zamykają teraz te wszystkie ścieżki poboczne, dodatkowe i tak dalej, i tak dalej, które mieliśmy. Tu była gdzieś drabina, gdzie ona jest, bo tak szybko latam, że... Demo, zwolnij. O, tu jest drabina, właśnie. Trzeba się do góry popatrzeć. One są jeszcze ładnie oznaczone. Możemy jeszcze pójść sobie tam razem z tą kulą, jak ona tam się toczy. Mając nadzieję, że dokądś nas to zaprowadzi, ale to na samym końcu, jeśli oczywiście nie zapomnę. A myślę, że nie zapomnę, bo dopóki nie znajdę tych przedmiotów, to nie spocznę tutaj na eksploracji tej lokacji, no bo muszę to po prostu zdobyć i tyle, żeby móc wytworzyć... O kurde! Loch, o który mi chodzi. A to jest dopiero niespodzianka. Pierwszy raz coś takiego widzę. Kup przedmioty. Ale jaja. No słuchajcie, no pierwszy raz takie coś mamy, taką sytuację. Może jakiś... Tak, możemy kupić kielich. Złowrogi kielich korzenia Isz. 20 tysięcy. No to co to jest dla mnie 20 tysięcy? Kupmy to sobie od razu. O! Czerwona galareta. To jest ten przedmiot, który potrzebujemy. Jest on jeden wymagany, a ja potrzebuję czterech aż. Do tego specjalnego lochu, do specjalnego bossa. Czy on ma tutaj coś ciekawego? Mają coś ciekawego? Nie mają, więc poza tym kielichem to właściwie nic ciekawszego tutaj chyba nie było do zakupu, więc zostawmy to. I idźmy dalej. Tylko pytanie, czy... No tak, możemy pójść albo tu, albo tu. Chodźmy najpierw w to miejsce. Zobaczymy, dokąd mnie to zaprowadzi jeszcze. O Jezu, ja już widzę, co tam stoi. To jest ten pożeracz, wysysacz mózgów niestety. Patrzymy, czy tu nie ma jakiejś niespodzianki. A naprawdę te lochy są jednymi z naprawdę najładniejszych, jeśli chodzi o design, najbardziej klimatycznych. Jest i dźwignia, to jest bardzo dobra wiadomość oczywiście. No kto się nie cieszy, jak w lochu znajdzie dźwignię w końcu. O, ładnie. Jesteś mój. Okej. No i zobaczmy sobie.
Czy kogoś tutaj jeszcze nie ma? Czy nie ma jakiegoś skarbu, jakichś skarbów, które byłyby do znalezienia dopiero po tej stronie? Czyli by, wiecie, nie były widoczne, jakbyśmy tutaj za pierwszym razem szli, tylko na przykład za drugim, ale niczego takiego nie widzę, bo na przykład jakby tutaj było coś schowane, to bym tego nie miał prawa zauważyć, jeśli bym się nie rozejrzał dokładnie. Miałem wrażenie, że mi tutaj w pokoju przeleciało, mnie rozproszyło. Dobra, no to co? No to nam zostało jeszcze to i miejsce, gdzie jest ta kula taka. Tylko żebyśmy poszli ze ścieżką, którą ona nam prezentuje. Dobra. Tu nic więcej nie mamy. Proszę, żeby to było to, żeby to była ta galareta. Kurde, no. Gdzie jest ta galareta? Nie mam absolutnie pojęcia. Może będzie jeszcze w tej obowiązkowej ścieżce, może w tej części będzie tego lochu. Kto wie, ale boję się, że jak tam przejdziemy, to nam za chwilę będzie boss i nic więcej, więc no nieciekawie jest teraz, powiem wam. Bardzo nieciekawie. Okej, czy tam... Czekajcie, gdzie to było? Tutaj, nie? Tak, tutaj. Mam wątpliwości co do tego. No, mam wielkie wątpliwości, czy tam cokolwiek jest. Czekajcie, zrobimy sobie coś takiego. Lecimy, lecimy. Czy coś tutaj jest? Jest! Jest! O tak, proszę, żeby to była galareta. Proszę, proszę o galaretę. Żeby to nie był boss. Okej, to nie jest boss. Jest to specjalne, sekretne jakieś grobowce. Właściwie to jest jeden sekretny, specjalny, ukryty grobowiec, niesamowicie. Zanim przejdziemy do eksploracji, wiecie co? Czuję, że tutaj będzie to. Czuję, że tutaj będzie ten przedmiot, którego ja potrzebuję tak bardzo. O tak. Jesteś mój. Nie mogę mieć pewności, nie mogę się rozluźnić, czy to był już, wiecie, ostatni, bo ja nie wiem. Dobra, to może nie był zbyt dobry pomysł, żeby to niszczyć. Szczególnie, że to jakieś duchy chyba latają, czy takie jakieś wiązki światła dziwaczne. Jest! Czerwona galareta! Dobrze czułem! Dzięki, że trzymaliście kciuki. Jeśli trzymaliście, dzięki wam. Zobaczmy, czy nie będzie przypadkiem kolejnej. Wiem, że w całym lochu są tylko dwie, a potrzebujemy i tak czterech, więc dlatego będziemy musieli pójść sobie jeszcze raz do Loran, do chyba korzenia Loran, czy coś takiego. Ale to tam na Bloodborne Wiki sobie sprawdzę po prostu. Proszę, by to była druga galareta. Nie, niestety, jeszcze to nie jest druga galareta. A może tutaj będzie? Kto wie. Jest galareta! Fantastycznie, dobra, mamy wszystkie, mamy 100% galaret. I jak widzicie, to było naprawdę mega ukryte, bo to było w ukrytej lokacji, która jest jeszcze dodatkowa. Czyli w ukrytej, ukrytej lokacji, można tak nawet powiedzieć. Można się o takie coś pokusić. Czy mogę tą czachę podnieść tutaj? Nie mogę. Mogę to rozwalić jakoś? No niby tak, ale po co?
No, system zniszczeń jest fajny oczywiście. Okej. Dobra, zostawmy to w takim razie. No tego już sobie nie mogłem podarować. I słuchajcie, wszystko się... Już myślałem, że tam coś takiego wielkiego przebiegało, zapomniałem, że tu jest kula oczywiście. Nie będę kusić losu, nie będę teraz biec. O właśnie, bo bym, jak widzicie, bardzo źle skończył, bo kula bardzo szybko przeleciała. I teraz jest najniebezpieczniejsza część tego. A, wcale nie było aż tak niebezpiecznie. Okej, miło się udało. No i możemy się wracać do naszej głównej ścieżki, jakby, którą tutaj powinniśmy sobie obrać. Pytanie za 100 punktów, czy ja dobrze idę? Dobrze idę, dobrze idę, tylko będę musiał zobaczyć, czy to tutaj jest? Nie, tutaj nie. Nie, nie, to nie tutaj. To nie tutaj, demo. Wracaj. Nie można zaskoczyć? Okej. Tędy? Nie, tędy nie. Odwrotnie poszedłem, prawda? Tak, odwrotnie. Okej, no to lecimy w takim razie w drugim kierunku teraz. Jak zaraz po prostu nie znajdę tej drogi właściwej, to ja już sobie tutaj przygotuję może odznakę odważnego tropiciela, znak odważnego tropiciela, który powinien mi pomóc. Nie wiem, za kogo ja dostałem te tętnienia w tym momencie, ale się bardzo cieszę z tego powodu, że ktoś postanowił się zabić i mi ułatwić <laughs> zadanie jeszcze tutaj specjalnie. I tutaj chyba teraz powinna być ta nasza latarnia i dalsze przejście. Czy dobrze myślę? Tak, dobrze myślę, bo tu jest winda i tu jest to przejście i jest też oczywiście nasza latarnia. Więc przejdźmy się teraz może w tym kierunku. No i tutaj możemy sobie przejść od razu do bossa. Więc wejdźmy. Nie, to jeszcze nie jest do bossa. Do bossa teraz dopiero wejdziemy, przepraszam. To będzie jeszcze jakaś poboczna lokacja? Nie będzie żadnej pobocznej lokacji, ale słuchajcie, czas nas goni, więc ja, przepraszam, nie zabijcie mnie, ale w takim wrednym momencie po prostu zakończę ten odcinek. Mamy strasznie dużo tętnień, zobaczymy sobie, co to jest za boss dopiero w następnym odcinku, także zapraszam was już teraz na kolejny materiał z serii Zagrajmy w Bloodborne. Brama wygląda iście przerażająco, w fajnym naprawdę stylu jest też wykonana, fajnie to wygląda, ale co to jest za boss, dowiemy się w następnym odcinku, także ja wam już teraz dziękuję za uwagę, no i zapraszam na kolejny materiał z naszej serii Zagrajmy w Bloodborne. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zapraszam do komentowania, oceniania, a ja już naprawdę teraz muszę kończyć, więc przepraszam, mam nadzieję, że mi wybaczycie to i do następnego razu, cześć! A, oczywiście ukłon w waszą stronę i dzięki za uwagę, dzięki za poświęcony czas. Do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.